Ołtarz rodzinny, dzień 49, 18 lutego. A w ich synagodze był człowiek mający ducha nieczystego, który zawołał: Cóż my z tobą mamy, Jezusie z Nazaretu? Przyszedłeś nas zniszczyć? Wiem, kim jesteś, świętym Boga. I zgromił go Jezus: Zamilcz i wyjdź z niego. Ewangelia Marka 1, 23-25. Otóż dzisiaj istnieje wiele spirytystów, którzy wiedzą o wiele więcej o duchowym świecie niż ludzie, którzy wyznają, że są chrześcijanami, a jednak są demonami. W biblijnych czasach było tak samo. Kiedy Jezus był tutaj na ziemi, byli tam różni profesorzy, nauczeni w piśmie i nauczyciele, kilku z tych najlepszych, jacy istnieli, z lepszych seminariów od tych, których moglibyśmy wykształcić dzisiaj. Byli to święci, słynni mężowie. Takimi musieli być. Taki człowiek musiał się okazać nienagannym i sprawiedliwym pod każdym względem. A jednak ten człowiek nie wiedział więcej o Bogu niż królik o rakietach do śniegu. Kiedy przyszedł Jezus, on go nie poznał, ale nazwał Jezusa diabłem. On powiedział, on jest Belzebubem, księciem diabłów. Czy to prawda? A oto przychodzi najpodlejszy typ demona, który opętał tego mężczyznę przebywającego wśród grobów i tym podobnie. I te demony zaczęły wołać, był to ten sam diabeł, który mówił, my wiemy, kim ty jesteś. Ty jesteś Synem Bożym, tym świętym. Czy się to zgadza? Czarownice i czarnoksiężnicy, diabły rozpoznały, że on jest Synem Bożym, podczas gdy wykształceni kaznodzieje z seminarium teologicznego uważali go za Belzebuba. Kto miał rację? Diabeł czy ten kaznodzieja? Diabeł miał rację. I bracie, nie zmieniło się to wiele dzisiaj. Oni nie rozpoznają mocy Bożej. Nieważne, ile nauczania otrzymałeś, możesz tylko bębnić o tym koło siebie. Bóg nie jest w wielkich słowach, Bóg mieszka w szczerym sercu. Możesz śpiewać lub mówić wielkie słowa, jak nie wiem co. To nie przyprowadzi cię bliżej do Boga. Możesz powstać i uczyć się praktycznie, jak powtarzać swoje kazania i mówić te sprawy. To nie przyprowadzi cię bliżej do Boga. Możesz uczyć się ze słowników tak, że nawet będziesz spał ze słownikiem, a to, mimo wszystko, nie przyprowadzi cię bliżej do Boga. Pokorne, podporządkowane serce w prostocie prowadzi cię bliżej do Boga. To jest prawdą, amen. Bóg miłuje pokorne serce, zatem nieważne, czy umiesz abecadło, na tym to w ogóle nie polega. Wystarczy pokorne serce. Bóg przebywa w pokornym sercu, nie w wykształceniu, nie jest w szkole, w teologii, w seminariach. Na żadnym z takich lub różnych innych miejsc, nie w wielkich słowach ani na klasycznych miejscach. Bóg mieszka w ludzkich sercach. A im bardziej potrafisz się uniżyć, im prostszym jesteś, tym większym stajesz się w oczach Bożych.
Pozwólcie, że wam podam przykład. Widzę, że wasze pola tutaj są pełne pszenicy. Pełny kłos pszenicy jest zawsze pochylony. Jakaś młoda, cienka latorośl sterczy do góry i trzepocze się w kółko, jakby wszystko wiedziała. Ale nie chodzi o to, co masz w głowie. Tak właśnie ma się sprawa z wieloma jegomościami, którzy uważają, że mają dużo wiadomości w swojej głowie, ale nie mają niczego w swoim sercu. Święta głowa pochyli się przed mocą Bożą, rozpozna Jezusa Chrystusa jako Syna Bożego i wierzy Jego dziełom. Czytaj dzisiaj 1 Mojżeszowa 46, 2 Kronik 11, Izajasz 37, 1-18, Marek 1 od 21.